Siemano guys, widzieliście kiedyś grubego chowającego się w McDonalds? To już widzicie. A jeżeli wy nie jesteście grubi, to strzelcie łapeczkę w górę w ciągu 5 sekund. 2000 łapek w górę pod tym filmem w pierwsze 15 minut to kupuję 100 tysięcy fałdolców i rozdaję je jednemu z widzów. A dzisiaj gramy sobie w chowanego w McDonaldzie z widzami o fałdolce w Fortnite. Także, jeżeli chcecie wygrać pakiet magmowych legend, oczywiście strzelcie łapkę w górę, komentarz z oceną materiału, komentarze z napisem biorę udział nigdy nie są brane pod uwagę na moim kanale oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja zapraszam was do oglądania. Pakuj burgera do pudełka!
Dobra, normalnie, ale... Aha, to ty jesteś dzisiaj Happy Mealem na wynos, tak? Dobra, ściągaj, ściągaj, <laughs> ściągaj z głowy karton, napcham ci kotletów zamiast mózgu.
Tak jest, dokładnie. <laughs> Tak jest.
<laughs> Dobra, Rogal, my tu sobie przeszukajmy skrzynki. Co nam jest potrzebne do tego chowanego? Mi się wydaje, że co?
No jakaś pompa na pewno.
W sumie jak to jest zdradziecki, to ewentualnie może być jakaś snajpa, jakby ktoś uciekał. A tak to mi się wydaje, że pompa tylko wystarczy.
Dokładnie, dokładnie. No pompa i... Ale potki też wezmę na wszelki, na wszelki. Dobra, Farell, chyba możemy zaczynać, co?
Jasne, jasne, jestem mega głodny.
Co o tym sądzisz?
Chodź, chodź, złapiemy i zrobimy z niego kotlety.
Dobra.
<laughs> Wow, stary, to jest jakiś McDonalds z parkurem?
<laughs>
O co tu chodzi?
No tak, tutaj są gościu miejscówki do chowania, to jest... Ej, chodź do kasy, może ktoś sprzedaje.
Wow.
Może ktoś sprzedaje w kasie.
Stary, ten McDonald's jest troszeczkę opuszczony, zaniedbany, ktoś tutaj nie sprzątał, aż jakieś krzaki wyrosły.
No właśnie widzę, no. No właśnie widzę, jakieś... Co tu jest za słoma w ogóle?
A to nie jest jakiś tego McDonald's dla koni? Zobacz ile siana, stary.
<laughs> Ale kuchnia się ostała, stary.
Ta, jak chcesz, możesz się na zlewozmywak zatrudnić, jak ci YouTube nie pójdzie. <laughs>
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Aha, na pierwszym szczeblu odpadłem?
Widzę, że ładnie ci poszło.
O, nie wierzę.
Dobra, czy tutaj ktoś się postanowił skitrać?
Hop. Ja bym proponował to zrobić tak.
O!
Masz kogoś?
Mamy tu pierwszego, tak, tak, tak.
O, dzień dobry, panie glutku różowy.
Wyjdź tutaj z krzeczuszków, glutek, glutek.
To jest pan Haribo. Dobra, zabudujmy go. Co z nim robimy, Rogal? Bo ja jestem sobie głodny, mam fajny nóż i mógłbym go...
Dobra, słuchaj, Farell, ja myślę, że możemy dać mu szansę.
Aj. Mhm.
Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Jeśli ty wygrasz, to...
No, to wygrywam jego śmierć, to go zjadam.
Tak, to wygrywasz jego śmierć i zjadasz go, panie Burger.
Dobra, no to go.
A jeżeli ja wygram, to on idzie wolno. Dobra, 3, 4. Ty wygrałeś chyba, nożyczki były, tak?
<laughs> Tak jest.
O nie, pan Żelek nie miał szczęścia.
Ale dobry był ten glutek zjedzony. Pan Haribo, ale czekaj, czekaj, czekaj!
Nie miał szczęścia, pan Żelek. O, kolejny!
Halo!
O nie!
Rybka! Dobra, filet of fish, słuchaj, filet of fish. Tu mam taką monetę. Midas czy rączka? Jeżeli podskakujesz, podskocz raz, to jest Midas. Jeżeli podskoczysz dwa razy, to rączka. Co wybierasz?
Raz, dwa.
Rączka. Dobra, no to lecimy!
Rączkę wybrał. Lecisz, Farelek. Go! O!
Rączka, brawo!
Wygrał, brawo!
Dobra, uciekasz, bawisz się dalej i się chowaj.
Tak jest, uciekaj.
Kurczę, miał farta, no, pan paluch rybny. A my co?
Dobra, my lecimy dalej tutaj po kuchni.
I lecimy dalej.
Boże, ile tu coli jest.
Wow, ile lodówek! Tutaj ktoś na pewno jest. Nie, nie ma, stary. Ja taki strzał ostrzegawczy dałem.
Co ty gadasz? Trzeba rozwalić to sianko. Nie ma nikogo, faktycznie.
Ała! <laughs>
Dobra, ej, a tutaj da się wejść? Zobacz, bo tu jest jakieś takie przejście dziwne. Możemy tu podejść.
Mi się wydaje, że jest tutaj gdzieś ukryte secret Przejście, tak.
O, zobacz.
Ale nie, czekaj. A, my możemy przecież niszczyć przy pomocy...
Nie ma tu nikogo. Tak.
Okej, tu nikogo nie było, stary, w tym sianku.
No właśnie ja też nie widzę nikogo, kurde.
Czyli tutaj, no, nasze przekąski dzisiaj są bardzo bystre.
<clears throat>
Ja bym jeszcze sprawdził teraz tutaj te kartony, stary.
Chyba dostawa przyszła do Maka, ale nikt nie odebrał.
A!
To już jest... Może to jest jakiś opuszczony po koronawirusie jakiś ten.
Nie było komu robić, stary, nie? <laughs> O!
Co jest? O jest!
Banan.
Nie zauważyłem go, ty!
Dostał banan.
Nie zauważyłem go, ty.
Dobra, słuchaj, może zrobimy tak. Panie bananie, proszę wstać, proszę wstać.
Dobra.
Ma pan 30 sekund na to, żeby wskazać, gdzie jest jakiś kolejna osoba, która się ukryła. O, może w ten sposób.
Tak jest, tak jest.
Go!
Ja już ją widziałem, ja już ją widziałem, ja już widziałem kolejną osobę, ale on nie przyczaił.
Bawisz się dalej. Ja też, ale banan widzę jest ślepy.
Tak, idziemy za bananem, tamten gościu ma szansę. Ty, to jest taktyka pana bananka, coś czuję.
Uciec po prostu?
Tak, zgubić nas.
<laughs> O Jezu, nic nie widzę, banan!
Nie, dobra, widzę go.
Dobra.
Cześć. Uciekł nam! Skitrał się. Dobra. O, znalazł, przepraszam, znalazł, tak.
Znalazł? Dobra. Panie bananie!
Panie bananie, bo ja się bałem.
Pan może uciekać, ma... Tak, odzyskał pan wolność, a tutaj mamy jakiegoś oponenta.
<laughs>
Witam, witam panią z jednym okiem, panią Cyklop.
Tak jest, dokładnie, pani Cyklop.
O, patrzy na nas, kurczę.
Patrzy na nas?
Czyli stalkuje nas, no.
Ona mi się wydaje, że stary, ona mi się wydaje, że zrobiła tutaj zróbę i dlatego ten McDonald's jest opuszczony.
Aha, Battle Flipa się nie kopie, dobra.
Ale i tak damy ci szansę.
O, przepraszam.
Stara, słuchaj, jak wezmę i rzucę Battle Flipa, bo nigdy mi się to nie udało, to przeżyjesz. Dobra, uwaga.
No to ja już celuję ze snajperki.
Rzucam. O nie!
Co? Udało się! <laughs>
Udało się jeszcze z wypłynięciem wody, stary!
No, a jej się gorąco zrobiło. Dobra, możesz uciekać, bawisz się dalej.
Tak jest, bawisz się dalej, let's go.
Ale jeszcze raz bym tylko postrzelił, nie? O, dobra, za 60. Chodź coś zobaczysz.
Co?
Zobacz, czy ty widziałeś kiedyś taki dziwny żerandol w kształcie furgonetki?
<laughs> No właśnie nie wiem, co ona zrobiła, ty, czekaj, musimy je... Okej.
Ty, nikogo tam nie było, co? Ja myślałem, że ktoś tam się schował.
Faktycznie, zobacz. Ej, ale chodźmy tam, Farell, bo ja tam za jakimś sianem opuszczonym kampił.
Dobra.
No i zobacz, jest tutaj.
Nie widzę. Aha, panie Naki, Maki?
Ej, byczku.
Jakoś tak on się nazywał.
Tak.
Tak, 2 plus 2 to jest 4. To już wiemy, to już wiemy.
Byczku, posłuchaj, czy ty tu byłeś, jak była apokalipsa?
Może spragniony jesteś, możesz się napić, gościu, bo tyle tu siedzisz.
No, możesz się napić kolki.
Rogalowi się udało rzucić butelką. Jak ja kopnę teraz i odkręcę z półobrotu korek, no to przeżyjesz. Uwaga!
Odkręcisz?
Co?
No nie wierzę, jakiego ludzie mają farta!
<laughs> Nie, no nie wierzę! Idź mi stąd! Poszedł stąd!
Tak, uciekaj, uciekaj stąd.
Wow! A my byliśmy w tych drzwiach?
Ej, tutaj są... Nie, właśnie nie, tu są jakieś strzałki.
A to chyba tędy są drzwi do zaplecza.
Ło, zobacz, co tu jest, ty! Ej, a tam z tyłu, poczekaj.
Stary, to jest biuro menadżera!
A tam z tyłu ktoś się nie skitrał?
<laughs>
Nie, nikt się nie skitrał, także chillera.
Nikogo nie ma, no. Kanciapa menadżera, też go nie ma.
Tak jest, tutaj nikogo... Menadżer nie ostał się, stary.
No nie ostał się, nie ostał.
Nie ostał się, nie ostał. Ej, a w tym budyneczku tutaj na środku byliśmy, to jest chyba plac zabaw dla dzieci, zobacz. Dobra, cyk. Ja tylko jadłem za młodu, dlatego... <laughs> O nie!
Ja tylko jadłem za młodu, dlatego taki gruby byłem ostatnio.
Tak, w McDonaldzie tylko zjadał. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchaj, Farell. Przy tym całym maku ogarniętym apokalipsą nie byliśmy chyba jeszcze na górze.
Tak, słucham.
Ty, co tu się dzieje?
I o co tu chodzi? Jakieś prezenty? Czekaj, tutaj mi się wydaje, że ktoś może być.
O, jest! Zobacz, pan ryba!
Jest?
Sam się przyznał.
Jest! Mister Paluch Offish! O, rączka.
Rzut monetą chyba chce.
Chcesz rzut monetą? Dobra. Jeżeli rzucę i wypadnie Midas, no to przegrywasz. A jeżeli wypadnie rączka... Albo nie, co ja gadam w ogóle? Ble, ble, ble. Ja nie znam zasad, ty...
<laughs> Nie, nie znasz zasad rzutu monetą?
<laughs> Tak, nie znam zasad rzutu monetą.
<laughs>
Co wybierasz? Midas podskocz raz, łapka dwa razy. Znowu łapkę.
Znowu łapkę wybrał.
Lecimy.
Myślę, że to nie może być taki fart już.
No niestety. Sorry, byku.
Niestety, drugi raz już to nie przeszło, wariacie.
A, nikt dwa razy w lotka nie wygrał, pamiętaj.
Tak jest, tak jest. Ej, tutaj nikogo nie ma.
<laughs> Okej, tu nikogo nie ma.
Ej, co to są za beczki McDonaldowe, stary? Dlaczego autobus jest w środku McDonalda z wyrośniętymi krzakami na górze, powiedz mi?
Nie mam pojęcia, może jakoś, nie wiem, pijany gościu był wjechał.
Panie Bambik. Co robimy z panem Bambikiem?
Panie Bambik, panie Bambik.
Co robimy z panem Bambikiem? Słuchaj.
No nie wiem, jak zrobi salto, to go puścimy, co? <laughs> Nie umiem salto, dobra, może go... Jak zakręcę hula hopem, przyjacielu, no to możesz sobie iść. No, sorry.
Unlucky.
<laughs> Unlucky.
<laughs> Dobra.
A hula hop jest ciężki.
Nie, na ostatni. <laughs>
<laughs> Brawo, oślałonko. Dobra, jestem. Halo, czy ktoś tutaj się schował? Oczywiście, że tak. Gruby się schował i zajada po cichu burgera. Ho, zobacz szybko, ja już mu dosmażam kotletów.
Co ty gadasz?
No zobacz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zobacz, chłop mi przystawił ten kij baseballowy, raczej golfowy do skroni i musiałem mu zrobić kolejnego burgera.
Nie no.
Spójrz.
Nie no, gruby, naprawdę? Schowałeś się, żeby chować burgery? Dobra, lecimy za grubym.
Troszeczkę kalorii zrzucimy, nie? Ja mogę ewentualnie troszeczkę pomóc.
Tak, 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 lecimy za grubym tutaj.
Obiję go lekko.
Co jest z nim?
<laughs> Że za szybko na mnie uciekł.
Gdzie on idzie?
W śmietniku?
Ej, on tam biegnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Popsułeś nam parkura, stary. Dobra, doskoczyłem.
Nie ma, gruby nam uciekł, stary, nie wiem gdzie on jest.
<laughs> Gdzie nam uciekł? On chyba tutaj biega.
Gruby! Czas minął!
<laughs> Gruby, wracaj! Nie no, gruby jest...
Gruby chyba czuje, że mu hamburger w gardle stanął. Nie no, trzeba go wyjaśnić.
Tak jest. Ej, a tutaj na górze?
Mi się wydaje, Rogasz, gdzieś tutaj może to być, ten gośtek.
No właśnie.
O, <laughs> pani odkuś.
O, pani cyklo!
Dobra, dzień dobry pani. Robimy battle flipa. Koniec, koniec, koniec żartów. Jeżeli wypadnie butelka, stanie, no to wygrywasz. Jeżeli nie, no to dostajesz kulkę.
Dobra.
Bomba!
Niestety.
Dziękuję za uwagę.
Niestety balon. Dobra, lećmy dalej, stary, bo jeszcze mamy naprawdę dużo, dużo osób nieznalezionych, a nie wiem, co tu lodowce robią w McDonaldzie opuszczonym, ale...
Do znalezienia, tak. Mi się wydaje, że w takich lodowcach mogą mrozić mięso, ryby, co tam jeszcze?
<laughs> A, możliwe, że to taka niby lodówka, tak?
Mi się wydaje, że ja muszę wejść na te samochodziki i tutaj sprawdzić, o co chodzi.
Aha, tutaj na te, okej.
A, na pick-upy.
Fruwające. Nie ma!
Dobra, dobra, nie ma nikogo. Ja bym zszedł na dół jeszcze, wiesz?
Nie.
Ja bym zszedł na dół jeszcze i sprawdził, bo może coś umknęło nam. Tutaj mamy dziurę już w tym maku. A nie, to nie dziura, lul.
Teraz mamy.
Aha, dobra, dobra, to lecimy.
<laughs> Zapraszam. Tak. Proszę panie Glutku, jeżeli pan powie, ile to jest, tyle razy podskoczy, no to pan przeżyje. Za mało! 3 razy podskoczyłeś.
<laughs> Trzy razy podskoczyłeś, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie.
O!
O nie, kolejny!
Kolejny banan z kartonu!
Dobra.
Okej. Dzień dobry, panie sushi. Dzień dobry, dzień dobry. Idzie pan z nami i szukamy ostatniej osoby.
Wiemy, dawaj.
Między tobą a ostatnią osobą będzie walka.
Tak, jest pan Rybka. Pan Rybka sam się odnalazł.
O! O, to ten pan rybka z tego, z lodówki tam u góry chyba.
Tak jest, tak jest. Pan Rybka z lodówki i pan Sushi z lodówki.
<laughs> Okej.
Uwaga, będzie walka do kilofy.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Tak jest, będzie walka. I no scope'y!
Walczą, walczą, walczą. No scope'y, no scope'y.
I no scope'y! Ta, no scope.
O nie, z pompy dał no scope'a!
Co to za no scope?
Przepraszam. Pan Sushi zrobił z niego sushi w McDonaldzie. Dobra, słuchajcie widzowie, to by było na tyle. Pan Sushi jest dzisiejszym zwycięzcą. Oczywiście. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Rybce smutno jest.
Łapeczka w górę, komentarz oraz subskrypcja. No i co?
Widzimy się w kolejnym odcinku.
No jak?
Elo!
Trzymajcie się, na razie!